Kamień możemy sprzedać.
Za mało dóbr.
Mamy 7. Potrzebujemy tego. Będzie.
Ludzie cię lubią, panie.
Są marchewki, są marchewki.
Za mało prestiżu, mój panie.
Potrzebujemy więcej. Potrzebujemy strasznie dużo drewna. Tutaj tak. To gdzieś tutaj musi być. Będzie tak.
Przez nasze ziemię przeszła niewielka fala zbrodni. Ze składu skradziono część dóbr.
Niech będą na 0.
Ludzie cię lubią, panie.
Idą. Klatki nie postawiłem, moje. Niedobrze. Teraz musimy walczyć. Strasznie dużo życia straciłem. To jeszcze dajemy radę.
Lud nie jest tobą zachwycony, panie.
Miód by się przydał, żeby przyniósł.
Przydałoby się więcej jedzenia. Moje spodnie są za luźne.
Niech dostarczy to. I klikniemy. 48.
Brakuje chłopów, panie.
Gdzie się biją? Co?
Mamy 10.
No jazda!
Powinno wystarczyć. Niech jeszcze raz przyjdą. To pójdziemy na nich.
Ludzie cię lubią, panie.
A my zainwestujemy w honor teraz. Potrzebujemy tego sporo. Jeszcze jeden namiot bym postawił. I w jedzenie będziemy musieli później jeszcze zainwestować.
Ktoś nam podłożył świnię, panie. Pomór uderzył w naszą trzodę. Straciliśmy hodowlę świń.
To niedobrze.
Ludzie cię lubią, panie.
Idą na miód.
Spuścić psy!
Niech będzie tak.
Rozwalić komuś łeb?
Tam ci już idą.
Brakuje chłopów, panie.
Jakiś problem? Gdzie się biją? Jesteśmy gotowi! Ruszać, psie syny! Tak?
Teraz w miarę szybko.
Tylko pokaż, kogo bić!
Jeszcze tutaj tego.
Zmiażdżyć! No to jazda, no to jazda, no to jazda!
Teraz w miarę szybko.
Ludzie cię lubią, panie.
Ja potrzebuję 1500.
Co? Tracimy tu tylko czas!
Potrzebuję najwięcej chlewni.
Nie można tu tego zbudować.
Na pozycję! Na nich! Wekiernicy rządzą!
I zaraz szybko na nich.
Tak? Roznieście ich, chłopcy!
Teraz oby wygrali.
Wekiery gotowe! Pani!
Niech tych łuczników rozwalą.
Przechodzimy w pokoju! Na kawałki ich! Roznieście ich, chłopcy!
I teraz to szybko rozwalić. Udało się. Jeszcze jedną chlewnię. Wystarczy.
Hurra! Panie, nasi ludzie oczyścili tę okolicę ze wszystkich zbójców. Chłopi świętują to zwycięstwo.
No i dobrze.
Gdzie walczą?
To teraz to niech szybko rozwalają.
Nasz chmiel obsiadły wołki, panie, zbiory stracone.
Tego już nie potrzebujemy. Kamienia też nie. No usuwaj się.
Ludzie opuszczają zamek.
No nie mogę usunąć tamtego. Tego nie potrzebujemy. Ani tego. No nie mogę tego usunąć. Coś się zbugowało. O jest, udało się.
Ludzie cię lubią, panie.
I to można sprzedać.
Za mało dóbr.
Ani tego, ani tego też już nie chcę. Bo potrzebuję teraz winnicę. Winnicę nie, uprawę chmielu potrzebuję. Nie winnicę. Jeszcze jedna jak wejdzie, o ładnie.
Jeszcze potrzebuję browar zrobić.
Gdzie się biją?
To wszystko rozwalać. Ja potrzebuję miejsca.
Pani! Roznieście ich, chłopcy!
Ludzie opuszczają zamek.
Pani! Wekiery gotowe!
Sobie troszeczkę miejsca zrobimy. Tutaj też już to niewiele daje.
Piękny mamy dzisiaj dzień, panie.
No, możemy zmniejszyć jeszcze.
Jakiś problem? Roznieście ich, chłopcy!
Dobra, jak tam idzie? 1200 dostaniemy. Jeszcze troszeczkę.
Wasza wysokość?
Chmiel jakiś już przyszedł? Jeszcze nie.
Ludzie cię lubią, panie.
Żeby te browary zrobić. Jeden tu, drugi. Nie mamy więcej drewna. Jedzenia nam przybywa. Co mnie cieszy. Mamy połowę czasu. 128 mało, nie mamy marchewek. Potrzebujemy 200. Następne browarnie.
Nie można tu tego zbudować.
Oj, uciekaj mi stąd.
Ludzie cię lubią, panie. W zamku rozpętał się pożar, panie. Czy mamy dość studni, by opanować to zagrożenie?
Pożar. Tak w miarę, żeby nie odchodzili.
Ale na razie mamy dwóch na plusie.
Ludzie opuszczają zamek.
Więc na razie nie będzie źle. Jeszcze potrzebuję tych marchewek. Mamy jednego na plusie. On tego nie gasi, ale leci dopiero. O, pożaru już nie ma.
Brak podatków to jedno, ale może jakaś mała darowizna?
No, jeszcze czego? 250. Już powinno być dobrze. Ja mam 1500, tak, dobrze. Dalej usuwamy to, co nie chcemy. One są w ogóle nam niepotrzebne.
To zamek.